Dzień dobry. Dzisiejszy materiał poświęcę kolejnej postaci związanej z Krotoszynem. Będzie to postać tyle wybitna, co kontrowersyjna. Chodzi o Otto Schillera, niemieckiego naukowca z dziedziny rolnictwa, profesora uniwersytetów w Hohenheim i Heidelbergu. Zapraszam na materiał. Otto Schiller urodził się dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset pierwszego roku w Krotoszynie w rodzinie inspektora budowlanego Michaela i Margarety z domu Eberstein. Był bratem słynnej niemieckiej pilot Melity von Stauffenberg, oblatywaczki nurkujących bombowców i przy okazji także szwagierki Klausa von Stauffenberga, czyli jednego z oficerów odpowiedzialnych za zamach na Hitlera z dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Warto w tym miejscu jeszcze dodać, że rodzina Schillerów zamieszkiwała w willi przy Schollstrasse, czyli przy dzisiejszej ulicy Mickiewicza, i była to ta willa, którą w okresie już powojennym zamieszkiwała rodzina doktora Kolasińskiego. Otto Schiller studiował rolnictwo w Berlinie, Królewcu i we Wrocławiu. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym do tysiąc dziewięćset trzydziestego został w celach naukowo-badawczych oddelegowany przez firmę Ferdinand Friedrich von Lochow G m b H do Związku Radzieckiego, a po powrocie z tejże misji przez rok pracował naukowo w Królewcu. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym Schiller został mianowany rzeczoznawcą do spraw rolnictwa przy ambasadzie niemieckiej w Moskwie. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku aż do końca drugiej wojny światowej pracował też w zbrodniczym koncernie I G Farben, a następnie był profesorem na uczelniach w Hohenheim, czyli w Stuttgarcie, a także na najstarszej niemieckiej uczelni w Heidelbergu. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym Schiller w ramach Komisji do Spraw Wyżywienia i Rolnictwa przy Organizacji Narodów Zjednoczonych oraz w ramach rządu Republiki Federalnej Niemiec pełnił funkcję doradcy do spraw reform i modernizacji rolnictwa przy rządach Pakistanu i Indii. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym założył Ośrodek Badań Problemów Rolnych Krajów Rozwijających się przy Ministerstwie Współpracy Gospodarczej rządu R F N. Otto Schiller jest autorem licznych specjalistycznych publikacji naukowych związanych z rolnictwem, wydanych po drugiej wojnie światowej. Za szczególne zasługi dla Niemiec Zachodnich został odznaczony przez prezydenta Gustawa Heinemanna Wielkim Krzyżem Zasługi. Otto Schiller zmarł w Heidelbergu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i jednocześnie dziękuję Państwu za wszelką działalność na naszym kanale, za subskrypcje, za polubienia, za komentarze, za dobre słowo, które spotykając mnie Państwo czasami powiedzą, bo to motywuje do dalszego nagrywania. A mówię tak dlatego, że dzisiejszy materiał jest dwusetnym już filmikiem, jaki nagraliśmy w ciągu dwóch i pół roku działania tego kanału No i dwieście materiałów można oglądać, do czego zachęcam, żeby wracać do tych starszych filmików. No, zgromadziło się tu sporo wiedzy o historii Krotoszyna, kulturze Krotoszyna, tradycjach naszych lokalnych. Zapraszam do przeglądania naszych materiałów, tych starszych również. Będziemy nagrywać dalej, mimo że pierwotnie zakładaliśmy, że po pandemii przestajemy nagrywać, wracamy do starych, na stare tory, to kontynuujemy to, bo widać zainteresowanie jest. No i zapraszam Państwa dlatego też na filmik, jak zwykle, przyszły wtorek. A dziś już Państwu dziękuję. Jeszcze raz dziękuję oczywiście za te dwa i pół roku, te dwieście odcinków i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.